Witajcie, kochani. Dzisiaj jest niedziela, ładna pogoda. Wczoraj sporo padało, ale już jest ładnie, co rokuje nadzieję na cały przyszły tydzień. Pozdrawiam Was na początek bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że wszystko u Was jest dobrze, tak jak u mnie. Pokażę Wam troszeczkę tutaj w moim salonie, jak jest. To są moje ukochane rybki w akwarium. Tu jest kolekcja moich ulubionych samochodów sportowych. Proszę sobie zobaczyć. Wszystkie Ferrari, Lamborghini. Wszystkie bardzo ładne. O. Oczywiście co jakiś czas ich myję, czyszczę, tak jak moje auto, ponieważ bardzo lubię je oglądać, jak są czyste, odświeżone, błyszczą. Proszę sobie zobaczyć. Tutaj na górze mamy wszystkie Lamborghini. Tak. Natomiast troszeczkę niżej jest samochód, auto, które używa policja tutaj we Włoszech, też Lamborghini, bardzo elegancki wóz, szybki. No, łobuzy bardzo nie uciekną przed takim samochodem. No to dobrze, jedziemy dalej. Tu jest nasze ukochane godło z orłem białym na czele. Tu jest również godło nasze. Tam na ścianie wyżej wisi jakieś paskudztwo. Na to wygląda mi, że to jestem ja. I teraz przejdziemy się po całym troszeczkę saloniku, tak po troszku. Tutaj jest moja jeszcze inna pasja. Jak widzicie, miałem ich wiele, ale zostały mi tylko te dwie. Ok. Tu jest moja kuchnia, mniej więcej tak bardzo funkcjonalna, duża i wygodna. O. Telewizor też jest duży i wygodny. Tutaj mam takie duże zdjęcie z wszystkimi tutaj Ferrari, które zawsze były moją pasją, jeżeli chodzi o auta sportowe włoskie.
To jest mój dyplom. To uzyskałem za pomoc ludziom, z którym pracuję, jako odpowiedzialny za nich. I teraz już przechodzimy na balkon. Troszeczkę się znów zachmurzyło, ale padać nie powinno, bo to jest tylko takie w tym okresie, w sierpniu, takie anomalie są na porządku dziennym tutaj właśnie w Cento we Włoszech ogólnie. Tam na parkingu stoi moje auto, ten srebrny Mercedes. Po drugiej stronie ulicy tam jest tam sąsiadka, coś tam grzebie w garażu. Przy okazji wystawia tyłek, wypina, ale no jest niestety za daleko, żeby cokolwiek zobaczyć stąd ode mnie. No i poza tym to jest wszystko w porządku. Miło mi było z wami pogadać. Życzę wam wszystkim miłej niedzieli. No i do usłyszenia, kochani.